Jazda po mieście B M W X sześć, Filip za kierownicą.
A masz.
Dobra, jedź.
Tata.
Idziemy.
Zobacz.
No.
Ciekawe, czy podjedzie pod tamtą pod górkę.
Daj wsteczne. Pokaż światełka, są światełka, są światełka, oczywiście przepisowo.
Co?
I z przodu bryka też, też oświetlona. Filipek. Pierwsza jazda.
Nowym autem.
Nowym autem. Oczywiście.
Zobaczmy, czy podjedzie pod tą górkę.
Test. Trochę mokro. Trochę wilgotno, lekko mrzy, ale bryka, bryka.
Zobaczmy, czy podjedzie.
I pod górkę test.
Jedzie, jedzie.
Ślisko, metalowy podjazd.
Nie podjechało, trochę.
Jest, ale zobacz.
Na końcówce.
No. Dla tej fury to z dwadzieścia stopni. E, jest czad. Wow. Petarda. Ale para leci z gęby.
Idziemy na kupca, zjemy razem megarola.
Niemiłosiernie. Yeah, oczywiście.
Ja stawia, bo tata kasy zapomniał.
Idziemy na Megarola. <laughs> No tak. No i przejście przez pas oczywiście.
Jak człowiek.
Przepisowo. Tak. Po pasach samochodem nie jeździmy.
No bo to samochód.
W poprzek przede wszystkim.
<laughs>
To trzeba pamiętać.
Nie gadaj głupio. To jest auto, jak auto.
No idziemy. Rzgowską w Łodzi.
Równiejszy chodnicze.
Pewnie każdemu, kto tu mieszka, jest znany kawałek miasta.
Ej, tata, ja powiedziałam, równiejszy chodnicze.
I fajna droga, fajna droga, bo cały czas asfalt, można śmiało brykać.
Przeszkadzasz mi.
Tak, jedziemy, bo jest podwyższona <laughs> prędkość. Żadnych przeszkód.
Ale bardzo ładnie podjechało, bo to tylko na końcówce.
No i Filip bardzo ładnie sobie radzi. No, niedługo, a będzie mógł uderzyć do szkoły jazdy, która też się tu niedaleko znajduje.
Nie gadaj głupot, tata.
<laughs> A czas leci. Na pewno lekcja, no, nie pójdzie w las.
Nie gadaj głupot.
I czyżby co to? A,
Nitro.
nitro poszło. No tak.
Pokaż, tam przed nami jest złoto.
Tak, a my podążamy w stronę kebabów.
No, <laughs> złoto.
Takaż to droga. Na rozgrzanie silnika idealna.
Jesteś reklamodawcą czy nagrywawcą, tata?